Siema, witam serdecznie, z tej strony Anin, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 10 saszetek z kartami LEGO Ninjago z serii 9. To jest już drugi odcinek na tym kanale z otwierania kart. Poprzedni znajdziecie tutaj w karcie. Serdecznie na niego zapraszam, ponieważ udało nam się zdobyć jedną z rzadszych kart, a mianowicie złotą kartę, którą można znaleźć jedną w co 25 saszetce. Zobaczymy, czy w tym odcinku również uda nam się zdobyć taką kartę. To by musiało być już naprawdę duże szczęście. Przypominając, w jednej saszetce mamy 6 kart. Cena jednej saszetki to 5,99. Jeszcze zanim przejdziemy do otwierania, zapraszam Was do subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Pierwszą saszetkę, jaką otworzymy, jest z Arinem. Zobaczymy, co ciekawego ta saszetka nam przyniesie. Pierwszą kartą jest Potknięcie. Kolejna to Luźny Ster. Następnie mamy Robu Strażnika, Jaya, Cesarzową Beatrix oraz Dorama w akcji. Kolejna saszetka. I mamy puzelek z Lloydem. Następnie Oślepiony. Następnie Wyścig Mechów. Komiksową cesarzową Beatrix. Drużyna Arin i Ryu oraz Megarapton. W tej saszetce mamy już dwie karty. Widzimy, że są dwie, bo były odwrócone. Dwie lepsze karty. A pierwszą kartą jest puzelek z Raptonem oraz Smokiem. Kolejny puzelek z Arinem. Następnie drużyna Kai i Wildfire. Kolejny jest Silny Łowca Szkieletów, Ultra Wildfire oraz drużyna Jay i Zane w akcji. Przechodzimy do kolejnej saszetki.
Pierwszą kartą jest puzelek z łowcą szponów, czy tam łowcą Imperium. Już nie pamiętam niestety dokładnie. Kolejna jest to karta Wyścig Mechów. Kolejny puzelek z Lloydem. Następnie mamy komiksowy komandor Strażników Imperium. Kolejny jest Nowicjusz Ninja Arin oraz Rycerz Szkieletów w akcji. Te osoby, które nie oglądały poprzedniego odcinka, pewnie nie wiedzą, bo wspomniałem o tym pod koniec. Ale planuję zrobić dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie pewnie z 10 saszetek z kartami. Konkurs ten pojawi się niedługo w filmie również z otwierania kart. Także serdecznie polecam Wam wyczekiwać, ponieważ będziecie mogli zgarnąć za darmo 10 takich oto saszetek. A w tej saszetce mamy drzemkę, puzelek z cesarzową Beatrix w swoim mechu. Kolejny jest starożytny tekst, drużyna Dr. Laro i Dorama, łowca szponów Imperium oraz Mega Komandor Strażników Imperium. To jest szósta saszetka, tak, szósta saszetka, także zostały jeszcze 4 do końca. I pierwszą kartą jest Młoda Naukowczyni, Smoczy Samochód Kaja, Poduszkowiec Rasa, Silny Wojownik Szkieletów, komiksowa Nia oraz drużyna Cole i Zane w akcji. I mamy tutaj książeczkę z zasadami gry. I pierwszą kartą z tej saszetki jest puzelek z Colem. Następnie jest szybowiec Raptona, kolejny puzelek ze Smokiem Wildfire oraz z Zane'em oraz jego samochodem. Kolejny jest odrzutowiec, następnie komandor Strażników Imperium oraz ostatnią kartą jest Mistrz Wu w akcji.
Pyszne ciacho. Zawiśnięcie, przepraszam. Nie doczytałem niestety. Fałszywe papiery, Nia, Lloyd oraz Megadorama. Zostały dwie saszetki. Pewnie już nie uda nam się trafić kolejnej złotej karty, ale to nic złego, bo tutaj mamy dwie te lepsze. I pierwszą kartą z tej saszetki jest kapsuła Jaya, puzelek z Jayem, drużyna łowca szponów Imperium i Strażnik, drużyna cesarzowa Beatrix i Ras oraz Ultra Sora i Sora w akcji. I ostatnia saszetka, czy znajdziemy tutaj złotą kartę? By było bardzo fajnie na pewno. Ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Mamy tutaj też dwie lepsze karty. Pierwszą kartą jest puzelek z... To jest chyba Jay. Jay albo Nia, ale obstawiałbym bardziej Jaya. Następnie mamy nadzorcy. Nowicjuszka Ninja Sora w tych okropnych włoskach. Złośliwy strażnik szkieletów. Mega Call oraz Ultra Lloyd. No więc tak, to by było na tyle. Otworzyliśmy sobie wszystkie 10 saszetek i te karty nam się udało zdobyć. No jest ich dość sporo, bo 60, przez to, że w każdej saszetce jest 6 kart, my otworzyliśmy ich 10. Prosta matematyka. No i tak, to by było na tyle w tym filmie. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawienia łapki w górę oraz komentarza pod tym filmem oraz wyczekiwania na filmik wraz z konkursem, w którym do wygrania będzie 10 saszetek z kartami. To by było na tyle. Był z Wami Anin.